Witam bardzo serdecznie, ja jestem Gaster, a to jest Zagrajmy w LEGO Harry Potter lata pięć siedem. Moi drodzy, w poprzednim odcinku byliśmy w dolinie, w Dolinie Godryka, e, gdzie spotkaliśmy Bathildę Bagshot, która się jednak okazała być e, Naginim, czyli wężem Voldemor- Voldemorta, który chciał nas zabić. E, potem, potem co? Potem oczywiście z pomocą Rona zniszczyliśmy e, trzeci Horcrux, czyli medalion, ale i tak pozostały jeszcze tylko cztery. Następnie byliśmy u pana Xenophiliusa Lovegooda, żeby się zapytać go o insygnię śmierci. Opowiedziała Hermiona oczywiście o, o trzech braciach, a bardziej mówiąc wprost o historii insygnii śmierci, czyli peleryny niewidki, czarnej różdżki i kamienia wskrzeszenia, które wszystkie razem dają człowiekowi bycie, nie wiem, panem śmierci. A teraz wyciągamy worek Hermiony i zobaczymy, co ona tam jej wyciągnie. Bo tak by the way stoimy przed dworem, dworem Malfoyów. Chyba, bo tam nie widzę dalej dworu Malfoyu, tylko dwora Malfoya, Malfoyów. Kij wie, jak się to powinno wymawiać, ale się jakoś wymawia, no i mamy kulę burzącą. Wstęp bardzo chaotyczny, wiem, ale cicho, kończymy insygnię śmierci part jeden.
Hmm. Uh. Uh. Mm. Huh? Uh.
No dobra. E, mamy Lunę, mamy e, pana Ollivandera, no i nie mamy nic, dosłownie. Jesteśmy, jesteśmy w kropce, nie mamy w ogóle nic. Zabrali nam wszystko. Mam nadzieję, że Harry umiesz budować. Umie. To, staro, to stare budowanie. Jeju.
No dobra. Y, a więc y, Hermiona oczywiście użyła zaklęcia z, chyba zmieniającego. Y, czy jakoś tak? Dlatego do końca y, nasi tam i koledzy tak zwani nie rozpoznali Harry'ego. Jednak gdy Bellatrix zauważyła, że mamy miecz Godryka Gryffindora, który tak swoją by the way stroną e, znajduje się w jej skarbcu w banku Gringotta, to od razu chciała porozmawiać na osobności z Hermioną. Co się dla niej źle chyba skończyło. Dobra, e, mamy to. Dobra, jest. Jak na razie, o, Ollivander, fajno. Bardzo fajnie, ale... O, Luna. Luną już nie graliśmy dawno. Dawno, dawno temu w odległej e, galaktyce. Okej. No jesteśmy w bardzo ciekawym położeniu, bo jednak, no jak powiedziałem, nie mamy nic. Mamy tylko nasze rączki, rączki, pączki. Pączek, pączek, tryma rączek. Dobra. <clears throat> Tutaj mamy klucz. Dobra, fajnie, stary, że wyciągnąłeś. E. No ten, no. Wygaszacz Dumbledora. Dobra, pyk. Lodziki. Na razie jeszcze będę musiał pożyczyć światełko. Yy, Okej. No. Gdzie to jest? Tutaj jest. Ała! Ała! Sio. Ollivander. Świetnie. Dobra. Yy... Luna. Hycaj, chodź tu. Eee, tak, jeszcze potrzebujemy tego. Więc panie Ollivander... Ollivander! W sumie Ollivanderem sobie zagramy, a co? Bo nim to w ogóle nie graliśmy. Więc tak. Dobra. Daj to, hyc. Pyk. Pyk. Eee, hyc. Eee, dobra, gdzie ten pajączek? Nie, nie pajączek. Eee, co nam jeszcze zostało? Kwiatek. Skąd ja mam ci kwiatka wziąć? A, dobra, no to... Nie mamy Hermiony tak by the way. A, mamy Rona, mamy Rona ze swoją siwisto świnką, bo tak ją chyba nazwał, z tego co dobrze pamiętam. O, fioletowa moneta. Fioletowa moneta. Była i się zmyła. Daj to. Chycaj.
Dobra, Harry, chodź tu, przydasz się. Zielono, żółto, niebiesko, czerwono. Zielono, żółto, niebiesko, czerwono. Okej. Pora coś zbudować. Ogromne lustro. Świetnie. Okej! O mój Boże! Walczymy z Malfoyami. Świetnie. Dobra, kogo wybieramy? Malfoya czy jego matkę? E, Malfoy czy, Nar czy Narcyza? E, Okej. A, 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 mam problem. Mm, wybrać. A stary oczywiście. Mm, że tak powiem, nawalony w trzy trumny. Świetnie. Ja. Kogo? E, Malfoy, runda druga, czy Narcyza? O, Boże, mam problem. Mm, no. Trudno, trudno się mówi, no. No. No kurde, no mam problem. O. Dobra, robimy tak. Bierzemy Rona i walczymy. O! O, dobra. Nie mam problemu. Harry tam sobie powalczy z Malfoyem. Ja sobie oczywiście powalczę jako Ron z matką Malfoya. Będzie dobrze. Eee, no. Oj. Dobra. Harry, dasz radę! Widzę, że masz bombardę. Dobra, no i kończymy zabawę. Narcyzo. Dobra, biorę, biorę Harry'ego. Ogólnie to w książce Glizdogon złapał Harry'ego, ale potem e, puścił go. A, i niestety to się okazało być głupim pomysłem, bo ręka, którą mu wyczarował Voldemort, zaczęła go dusić. No i niestety Glizdogon takim sposobem zakończył swoją e, trasę po tym świecie. No i znowu będziemy się bić. Oczywiście biorę znowu ma tego Rona. Ajajajaj.
Dobra, chłopaki tam się chyba leją wodą, bo widzę z moją akumencji. Harry, dajesz radę, brawo ty. E, ała! Ej, byłem za zasłoną, co to ma być? Moja droga, co ty sobie, co ty sobie myślisz? Dobra, J. Przykro mi, Narcyzo, lubię cię, ale niestety stoimy po, stoimy po różnych stronach. Tam jest postać. Giń. Giń, a. Oj. A, co jest? Cześć. Dobra. No i co, Bella, co zrobisz? Gocia zrobisz? Panowie, nie za dużo was? Okej. O jest, o jest. O Jezu! E, rzućcie czymś fioletowym. O, o, to, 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 tak, tak, tak. Dobrze! Pykaj. Pykaj. Mogę przejść? Dajcie mi przejść. No. Dobra. Spadaj. A, czarna magia by się przydała. Flak. Coś jeszcze mogę tutaj zrobić? O, to mogę zrobić. Może zjemy, co? Ja tam z chęcią bym sobie mógł pogawędzić przy posiłku ciepłym. Ała! Okej, no Slytherin, nie dziwiąc się. Ale to zawsze jakiś, nie wiem, godło jest. No dobra, no to co, walczymy. Z Bellą. Harry, Harry, what the hell? Dobra, trochę... Trochę... Igrałem z losem teraz. Elo? Ron, dasz sobie radę, prawda, ze śmierciożercami? Da se radę, chłop, silny jest. E, bombarda! No i co? No i gucio. Z Syriuszem nie wygrałaś, to ze mną też nie wygrasz. Easy end. A win.
No cóż, level complete. Tak jak wspominałem. Piąta część, Syriusz zginął. Szósta, Dumbledore. Siódma, Moody. I na sam koniec Zgredek. Yeah. Wiem, że bardziej chyba byłoby lepiej powiedzieć, że od czwartej części już zaczynali ginąć bohaterowie, bo zginął wtedy Cedric, ale no. Naprawdę ostatnie kilka części Harry'ego zbiera takie żniwo śmierci u bohaterów, że to jest naprawdę szok. Finish story! Świetnie! <clears throat> No i co? Czy mam coś dodawać? No chyba nie. Oprócz subskrybujcie, komentujcie, zostawcie łapeczkę w górę, pamiętajcie o dzwonku, a my się widzimy już w kolejnych odcinkach z LEGO Harry Potter, lata pięć siedem, no i pamiętajcie, Zgredek, naszym bohaterem. Na razie i cześć, czarodzieje.